Witam wszystkich serdecznie w tym kolejnym odcinku. I właśnie odkryłem, że wódka daje pełne morale, tylko że mamy <laughs> ograniczone zapasy. Morale są kiepskie po tym, co się stało w Moskwie. Teraz u nas, jak się przebijaliśmy i nam dowódcy zabili. Mm-hmm. Wiecie, to jest kondycja, zdrowie. Mm, czekajcie, mogę ustawić według morali ich. Morale. Najlepsze, najgorsze, o. A, to jest lekarz, który nie ma tego. A, nie, nie dostał alkoholizmu, super. Dobra, jej to chyba damy. To niestety. I to. Potrzebujemy ich. Niestety. Ją to... Kurde, z tymi kondycjami to mogłem poczekać w sumie. Dobra, bo się skończyły teraz. Ale tak, mamy rannych i to rannych, rannych, jak kojarzę, no właśnie. I to zabiera status rana, super, tylko że kurde jest jednorazowe, tak? Dobra, kto chce używkę? E, o, tu, tu mam podpisane to super szybko. Dobra, czas na pociąg, <laughs> pociąg niestety. Nie wiem, czy w sumie czy tak naprawdę dobrze robię, ale lepiej nie będzie. Ruszajmy. <clears throat> Musimy dojechać... A, już sobie oznaczyłem, że tutaj. A i mamy teraz pięćset coś kilometrów przejechać tutaj, więc to nie jest łatwo. Ale dobra. Tak to naprawdę fajnie wygląda. O, ulepszenia pociągu. Okej, ogrzewanie, ulepszenia. Piecyki, dobra. Wzmocnić tabor. O, kogoś awansowałem jeszcze tutaj. Dobra.
Czuczu. Dobra, właśnie, możemy rozwijać te, te role im. <clears throat> I dobrze z tego co wiem jest zrobić tak, żeby dawać na przykład tutaj jedną walczącą, jedną potem niewalczącą, jedną walczącą, jedną niewalczącą. No i żeby mieć zawsze kogoś do pociągu. <laughs> Pociąg sam nie może zostawać. Zawsze musi mieć ob- obsadę na dwóch zmianach. Dobra, charyzmę. Jej to inwestujemy w charyzmę. Niech będzie dobrym tym lekarzem. Trochę porobiłem błędów niestety. Czyli tak, nie mamy wagonu artyleryjskiego. Nie mamy wagonu medycznego. Mamy za to trzy mieszkalne, które są nieulepszone, bez ogrzewania i magazynowy. Nie jest to dobrze. Okej. Pokaż mi szczegóły żołnierzy, jak morale. Kilka, trzy osoby mają dobre, bo im wódę dałem. Reszta ma okropne. Trzeba było dać tym, co mieli w sumie... Nie no, tam się mieli najgorzej. Dobra, punkt orientacyjny dotarty. Teraz tak, tu się przyda nikt. Tutaj jest zmysł przetrwania łowca. Chciwość. Chciwość to jest daleko. Dlaczego tu wolę się zatrzymać, bo wolę przed miastem to ogarnąć, bo w mieście można mieć uniwersalnego chyba handlarza, jak pamiętam. Dobra. Trzeba przynajmniej na dwa oddziały się zrobić. Dobra, zobaczmy, kto jest w tym oddziale w ogóle. Że ja mogę coś tu wybrać mu? O, olać to na razie. Dobra, jako tako są ok. Weźmy rzeczywiście drugi oddział, stwórzmy. To mają tu łowca, zielarz. Dobra, yy, wracając. Mamy łowcę, mamy zielarza, chciwego, schludnego, włamywacza. Doskonale. Czas stworzyć nowy oddział. Dobra, zróbmy drugi oddział. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, czyli mamy medyka, zmysł przetrwania, pierwsza pomoc, a nie, a nikogo z chciwością. Tak, tu jest zmysł przetrwania, włamywacz, tu jest włamywacz. Czekajcie, co ja tu potrzebowałem? To była chciwość. Zmysł przetrwania, łowca. No dobra, to... Mm, Ja muszę po kolei ich zobaczyć niestety. Ten ma łowcę. Dobra, zobaczmy ich poglądy jeszcze. Komunista, republika... Po swojemu mieć ułożonej nie mogę. Dobra, po kolei. Monarchista, komunista, <laughs> republikanin, republikanin, religijny, tak? Tak. E, republikanin, komunista, komunista. Tu mamy monarchistka, monarchista, monarchistka, religijność, republikanin. Łowca, zmysł przetrwania, tak? Wybierz oddział. Łowca, który miał zmysł przetrwania w końcu. Myślałem, że dobrego wsadziłem. A, bo ja chciałem chciwość, żeby jeden i drugi miał. Dobra, tak zrobimy. <clears throat> No co, jeszcze wyruszają. Ale szybko dojdą tam. Łówcie. A wy wycinajcie. O! To już więcej nie mogę? Nie mogę. Teraz tak, dwa było... Mam nadzieję, że dobrze kojarzę. Pozycja oddziału sześć, czyli dwa i cztery. Dobra, przekierujmy ten. A numer jeden niech tu siedzi i łowi. Dobra, to kura jest. Się głowie o co chodzi, wiecie. Dobra, oba oddziały miały chciwość. Dobra, zgadza się. E. Przed wami czai się wielkie niebezpieczeństwo. Serio?
Kurde no. Dajmy mu. W lesie w złym... W lesie w złe miejsce prowadzi ścieżka. A, A bajka o babie Jadze. No, smuteczek trochę. O, jest, handlarz, dobra, tak. Dwie apteczki chociaż. Dwa razy używki mogą przydać. Kurde, broń mamy cenną, ale... Mm, sprzedała się niedobrze. Hajsu z drugiej strony też braknie. Dobra, tak zróbmy i tak zróbmy. Teraz jestem na plus, dobrze. Bardzo dobrze. Teraz jestem na minus. O, tak lepiej będzie. Dobra, dobijemy targu. Bo broń jest mniej cenna niż amunicja tak naprawdę, bo wiecie, bez amunicji nie postrzelacie z broni. No i zielarz ma uzbrojenie do sprzedania. Dobra, raport pokażcie. Mhm. O, dwadzieścia cztery żarcia, dobrze. Wykierujemy ich. Oddział numer jeden. Oddział numer dwa. Jak będę chciał handlować, to jest... Tak, to samo teraz. Oddział numer dwa wracaj. Dobra, pohandlowane. Zarąbane. Dajmy chłopakom coś do jedzenia. No. O tak, moralki podskoczyły. Bardzo dobrze.
Czas na handel. No i nice, tutaj to mamy dużo fajnych rzeczy. Oj, wódeczkę całą. To całe. Zrobimy tak. Tak zrobimy. O kurde, ciasto. Bierem. Teraz tak, sprzedać można. Paliwa nie ma opcji. Macie granat dymny, bawcie się. No to jest jedna apteczka. Dobra, chwilowo można jeszcze... Kurde, mówiłem, żeby nie handlować amunicją, tak? Kurde, długo wytrzymałem. Kurde, nasze ciuchy na zimę się chyba nie zrobią. dwadzieścia cztery jeszcze skądś muszę wytrzasnąć. Wait, tam było dwadzieścia cztery... Co? Jak ja przeczytałem dwadzieścia cztery? A, sześćset dwadzieścia cztery, dobra. Mój błąd, mój błąd. Przynajmniej troszkę też drewna. trzydzieści. A w zamian zabierzemy te trzydzieści i tego. Chyba tak wystarczy. Nawet lepiej. Nie podoba mi się, że drewno tyle kosztuje. Nie jest dobry znak. Dobra, sprzedajmy dziesięć metalu. Trzeba po prostu finanse ratować. Jak się czerwoni będą pytać, to nie wiecie skąd ta amunicja. Była to już. O, któryś awansował. Czekajcie. Co ty masz teraz, kolego? Siłę wolę bym mu zwiększył. Jak to tak łatwo tracić? Też też nie, czekajcie. Co tu... To siła woli odblokuje nam, jakbym mu dał. Nic. To już prędzej.
Już lepiej. Zręczność. <clears throat> Tak, to się bardziej przyda. Ewidentnie. Odwrócenie uwagi jest gdzie? Tutaj. No właśnie. To się o wiele bardziej przyda. Dobra, dojedźmy do wiochy, zobaczymy, co się stanie. A, mogę zmienić to teraz. Okej. <laughs> Okay. Nice. Z przodu ustawimy pewnie artyleryjski potem. Dobra, najpierw handel. Mamma mia. Mina. Na razie darujemy sobie minę. Ale już amunicja. To co innego. O kurde, dobra, nie stać nas. Dobra, najpierw ten lekarz. Okej. Okej. Wracając do handlu. Dajcie mi to. A może ja coś mogę sprzedać takiego wartościowego mocno? No proszę, tu drewno jest w ogóle mniej tanie. Znaczy tańsze. Metal tu chyba się najbardziej opłaca sprzedać w miastach. Coś takiego zrobimy. Może mnie nie pokara. Chociaż przydałoby się trochę tej amunicji naprawdę. Dobra, to był dowcip jakiś chyba. E, nie tak kliknąłem, co trzeba oczywiście. Nie no dobra, nie ma co. Ojo, ja chciałem stację jeszcze zobaczyć. O. Dobra, gdzie jest w ogóle kolejny? Tutaj. Tu ich wysadzimy, puścimy jeden oddział tędy. Pojedziemy do Riazania. No, będzie niewesoło. A tu się chyba ta... Tak? Bo to jest, ta, to jest... W sumie już jedziemy, bo od Moskwy się ciągnie magistrala. No tak, kolej transsyberyjska. Dobra, podjedziemy tutaj.
A, super, no. O, w piekarniku ciasto, tak, zawsze dobre. O, dwa tory się już widzę, że rzeczywiście jedno zmieniły. Mhm. Wybierzmy oddział, który jest bardziej wypoczęty. Nie. O, proszę. I dwadzieścia trzy nagle. Kondycja oddziału. No i ten oddział to wyślemy. Niech idzie tutaj, potem tutaj i potem wraca. Jak ja mogę ulepszać pociąg w sumie? Tam się niech idą. A, tu są. A jak ja mogę dostawić nowe wagony? Naprawa, ulepszenie, mieszkanie. Piecyki możemy teraz dać, ale paliwo zużywają, to prawda. Ale nie musimy ich uruchamiać, prawda? Prawda. Może izolację zrobimy zamiast tego w sumie. To jest sto tkaniny i drewno, tak? E, jak my stoimy z tym? Na dwa wagony nas by było stać. Tak, dobrze ja powiedziałem? Dwa wagony?
Mm.
Tak. A to jest ogólnie na cały, cały pociąg, tak?
Mm.
O, to jest super.
Hmm.
A, ale jak? Odporność, pojemność, miejsca pracy, tak? No kurde, <laughs> sprzedałem tego metalu, a ten metal widzę, że teraz byłby bardzo przydatny. Dobra, ważne, że żarcie mają chwilowo. Teraz tak, przydziel do robotników. Spoko, nie ma problemu. Dobra, w sumie to, to można na razie anulować. Niech zrobią jedno chociaż. A, okej, nie rośnie, bo nie odpoczywa. Dobra, rozumiem, rozumiem. <clears throat>
Hmm.
No dobra, niech robią. A, dotarli, super. Handel. A nie, poszukiwania jeszcze lepiej. Ojoj, włamywacza nie mamy.
Tak, bo tu był handel, spojrzałem, wiecie, no tutaj tylko, a to jeszcze tam jest. Dobra, przed nocą zdążymy, z tego co widzę. Czasem ten pociąg trzeba zatrzymać jednak właśnie. A, średnie morale, spoko. Mogę? O, mogę. Dobra, co mamy z przydatnych rzeczy? Tkaniny już widzę. Jedne używki, jedna apteczka, sto jeden materiałów. Spoko, szkoda, że nie miałem jeszcze... Nie doczytałem, że tam trzeba tego. To dużo pomogło. Wybierz, oddział jeden, przekieruj. Dobra, machnij tutaj też w takim razie teraz. Też piecyk. Dzielimy też tych ziomków. To byli wtedy. Polaczka chyba, no właśnie, wzięliśmy, żeby nie, nie działał. Riazań zaraz. Czy wiara może być neutralna? Czy oddział do kościoła docierają, tak? Jasno niebieskiego pomalowanego. Ciekawie, ciekawie. O! Jak Maksymilian się śmieje, a Dominik mówi e, sarkastycznie jednak to śmiech przez łzy. Antoni wspomina o torze jego fragmentach. A, torze, torze w sensie. E, tej świętej księdze żydowskiej, dobra, która w sumie została włączona potem do Starego Testamentu w wierze katolickiej, jak dobrze pamiętam. Dobra, pozostali słuchają, choć nigdy nie... Odwiedźmy. Ojciec Glebow. <laughs> W glebie się rozkłada. O. No, kurde, chyba najbardziej rozbudowany dialog od dawna i bardzo dobrze, że wziąłem tych właśnie religijnych też. O. Miły pop. To jest dobre pytanie teraz, żywność czy ten? Żywność jest najwięcej warta teoretycznie. Zobaczmy.
Nie no, drewno bierzemy. A teraz handel. <laughs> Jak już możemy, to handel, handeli, handeli. Wódki trochę mamy, to <laughs> trochę. Drugie tyle, co, co cała wioska. <laughs> Okej. Wódki trochę mamy. To nie trzeba kupować. Tyle. Więcej nie kombinujemy. Dobra, dorobiliśmy sobie. Biedni wciąż jesteśmy, ale spoko. Dobra, pojedziemy do Razania. Stamtąd wyślę chyba jeden dział do e, Jekimówki. Drugi pewnie do lasu. Co tam miasta mamy za kolejne po drodze? Wiocha, wiocha, wiocha. Morszańsk. Dopiero pędza potem zwiększy. Dobra. Powinniśmy dać radę chyba w takim razie. Dobra, wracajcie. Nie ma co czekać. Odpoczną chwilę, to się dobrze stanie. Okej, awans dostał gościu. Okrzyk yy, rozwagi. Kto, kto to ma? Nie on. Kontrola odrzutu. Też nie on. O, bomba dymna. Dobra. On jako grenadier powinien w to inwestować. A, bo widzicie, nocna zmiana teraz. Dobra, dobra. To mi jedno pokazywało tych, co mogą walczyć. Tam się po prostu teraz są za bardzo zmęczeni, rozumiem. Dobra, następnym zaraz będzie trzeba... Jak się zatrzymamy. Dokładnie. Lecimy. To jest ciekawe. A, potencjalne... Okej. Dobra, przygnębionym załamanym teoretycznie można by... Dobra, na razie odejdźmy. Skład pociągu. Jest git. Potem będę chciał ten... Jak ten wagon opróżnię, to będę chciał, żeby on był. Kurde, oni mają broń, mają amunicję. Ja potrzebuję żarcia. Oczywiście żarcie jest na wsi. Dobra, zioła wszystkie sprzedamy, bo potrzebujemy hajsu. Jeden ten możemy dorzucić. I tak grosze zarobimy tylko na tym. I mi się wydaje, czy tutaj więcej za pół dodają.
Dobra, zobaczymy. Na razie zaakceptujemy tą ofertę. Też wiecie co? Olać to. Może na wsi dadzą więcej. Co dostaliśmy za w ogóle zadanie? A, tu jest dodatkowy, że to werbują obóz Armii Czerwonej. Kurde. No można by się z ruskimi pobić w sumie. Nie widzę żadnych przeciwwskazań, ale no. Dobra, w Riazanie dłużej posiedzimy, więc myślę, że tu możemy skończyć ten odcinek. Widzimy się w kolejnych. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Hejo!